Nieczęsto łączę siły z innymi, ale twoja przyjaźń wiele dla mnie znaczy.
Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek mojej serii Zagrajmy w Diablo 3 Reaper of Souls. Nadal, jak w poprzednim odcinku Łowcą Demonów, przeszedłem Wrota Srebrnej, Całej Kolumnady, jesteśmy w Wrocie Srebrnej Iglicy i wyruszamy do Srebrnej Iglicy.
Na świecie jest teraz bezpieczniej.
Do Srebrnej Iglicy wyruszamy i tu jest Lea.
Jakie to uczucie wiedzieć, że pomogłeś mi stać się najwyższym złem? Wszystkie twoje czyny, wszystkie osiągnięcia doprowadziły do mojego
I tu Lea zamieniła się. I najmocniej jak możemy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Nie ma już pokonany. To jest dopiero moc tej umiejętności. Kasuję wszystkich w linii prostej. Idziemy na Srebrną Iglicę, poziom pierwszy. Więc będziemy zaraz. Jesteśmy i teraz Zoltun Kul.
Diablo wspina się po iglicy do kryształu.
Zabiłeś mnie bez namysłu, gdy przestałem ci być potrzebny. Jak możesz skazywać na potępienie tych, którzy ci pomogli?
Kłamstwa!
I tu Kul zamienia się w takiego potwora i tu kończy zaraz.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Seryjką skończył takie iluzje. Zamieniają potwory. Fajny motyw. Atakujemy jak zawsze z fulla.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
I teraz padną. Padła elitka. Coś mamy fajnego żółtego.
Udało się nam!
Co to jest? Pasek, pasek. To nic nie ma fajnego. Idziemy dalej. Dalej. Żeby dokopać wrogom. Jedna seryjka i takiego pokonujemy, to dobry wynik. Można by iść na tą strzałę odłamkową i z tego właśnie atakować. Tam to jest słabsze, tu więcej granatów leci. W linii prostej. Bardzo to ładnie działa, jak widzicie. Gdybym zamienił, to bym nie dał rady.
Czeka cię śmierć.
Atakowaliśmy z tego morlu. Najpierw w tą stronę. Chyba że się zwęży korytarz. Nie zwężył. Gdzie jest boss? Boss tej elitki, a tu jakaś plugawa coś.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Przygotujmy się na długą walkę!
Pokonane to. I bossa też atakujemy. Nie daliśmy się zamrozić. I tu seryjką.
Pokonany. I nowa wiedza.
Kafarowi hegemonii to bezwzględni nadzorcy, którzy ustępują wyłącznie siedmiu złym. Władcy od dawna odmawiają dołączenia do którejkolwiek armii pomniejszych złych. Rządzą w kipiących od złości rubieżach, otaczających królestwa centralne piekła. Jeśli się zjawią, ogrom zniszczeń będzie nie do pomyślenia.
Tyle zebrać kafarowych hegemonów, czyli tych potworków. O tak, najlepiej uciec i seryjką, i seryjką aż padną.
Muszę mieć więcej nienawiści.
I ktoś nie ma za dużo życia. Padli prawie wszyscy. Tu mnie zamroził. I padł. Wyrzucił coś. To tu rzeczy patrzę, ale nie ma bardzo dobrych rzeczy, które mogę założyć, są tylko słabsze. 34 lepszy. Tu jest już słabszy. Więc to trzeba jakiś dobry wydropić.
Poczuj mój gniew!
Teraz idziemy tu. I tu. Jeszcze tu. Tu musimy jeszcze przejść. Żeby zobaczyć, że nic tu się nie kryje. Nic. Tu może sobie zostawimy, na razie górą śmigniemy. Może akurat nie będzie tu przejścia, jak będzie, to się najwyżej wrócimy.
Czeka cię śmierć.
Albo i nie. Ładnie, ładnie. I z tego pada, nikt by tego nie przeżył. Chyba, że jakiś boss wyjątek. To się chyba łączy, więc będzie dobrze.
Chwała ci!
Level 55. I co tam nam weszło? Wielostrzał na arsenał. Dodatkowo strzeliłeś w pobliskim 3 rakiety. Każdy dostaje takie obrażenia od broni, a my mamy pełną salwę dodatkowo, a tu 360 na 500. Nie, pełna salwa lepsza, co tam mamy jeszcze tu nowe. Umiejętności balistyka, zwiększa obrażenia od rakiet, dodatkowo podczas ataku masz od rakiet, czyli to są rakiety, czyli to można zamontować. Do twojej generator umiejętności, co sekundę otrzymujesz 4 szanse krytycznego. Puszcza 50 obrażeń trafień krytycznych. Już coś mi wali. Zrobimy to, oto, strzelec wyborowy zamienimy na balistykę. Nic tu nie ma. Po prostu to nas z dołu. Mamy już chyba balistykę, więc szybko niszczymy goba.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
I padł prawie.
I teraz powinniśmy dokończyć. Dokończyliśmy i coś legendarnego. Zaraz tylko te potworki skończę. Skończone, coś legendarnego. Legendarna kusza, ale dwuręczna, więc prawdopodobnie nie będę używał. Tylko 19 tysięcy obrażeń. O, to 500. Dwa razy przebijają przeciwników. 16, ja mam lepsze rzeczy. To strzelec wyborowy to były większe obrażenia. Ale jeszcze raz, co to strzelec wyborowy dawał? Otrzymujesz co sekundę 4 razy na trafienie krytycznego, premia to znika po jedną sekundę po tym, jak uda ci się zadać trafienie krytyczne.
Władca grozy opróżnił płonące piekło. Wysłał na nas wszystkie swe zastępy.
To nie, to jest niepotrzebne.
Nawet wielki mistrz poczułby lęk na widok tych potworności.
Ale zobaczymy, czy damy radę teraz. Będziemy w ogóle słabi. Czy w ogóle coś zrobimy. Ale robimy w miarę. Nie ma problemu. Tu do środka, tu już obskoczyliśmy, tam jeszcze szybko. Gdzie to może być? Tam już nic nie ma, na pewno na 100%. Więc tędy. Ale rakiety też są dobre.
Duch anioła jest już wolny. Niech spoczywa w pokoju.
Co tu będzie? Skręcamy jeszcze w tą stronę.
Duch anioła jest już wolny. Niech spoczywa w pokoju.
Tu jeszcze mogą być.
Potrzebuję więcej dyscypliny.
Nie było wrogów. I tu może będą, może nie będzie, zobaczymy. Ale już mamy znacznik, więc to jest...
Nie przeżyjesz tego!
To już jest tuż, tuż. Tutaj obskoczymy tam. Może coś tu siedzi? Nie, nic. Nie siedzi, jeszcze tylko Bractwo Cienia pokonane. Następny level, Srebrna Iglica, Wielki Most, tak. Jednak Wielki Most, tu będzie spotkanie z Izualem. Specjalna lokacja. Tu będzie fajny motyw zaraz, zobaczcie.
Zaczekaj. Coś się tu zmieniło.
O, widzicie, taka kolumna spada. To dowód, że to
Twój stary przyboczny.
przyboczny Tyraela, czyli Izual, który się zmienił z mocy Diablo na upadłego anioła.
Zdaje się, że obydwaj popadliśmy w niełaskę, Tyraelu. <laughs> Chodź, dołącz do swego dawnego przybocznego.
I tu właśnie motyw zakończony, mamy atakować Izuala.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ale pada. Oj. Mocno, mocno i uciekać.
Śmierć wyciąga po ciebie.
Trzeba szybko się ruszać. Jeśli nasz zategowali, to trzeba się trochę ruszać. I atakujemy na moc. Uciekł Izual.
Znów zawiodłeś, Tyraelu. Zepsucia nie da się powstrzymać.
O, i tu Izual pada. Stosował jakby taką nofę mrozu.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Pokonany Izual.
Spójrz za siebie i zobacz ruiny niebios.
Powiedział nas Diablo przekonać, że niby nie wygraliśmy, ale nowa wiedza.
Anioł Izual był niegdyś przybocznym Tyraela, lecz został pojmany przez wroga po nierozważnym ataku na piekielną kuźnię. Izual poddał się demonicznemu znieprawieniu i ujawnił najwyższym złym tajemnicę kamieni dusz. Tyrael twierdził, że Izual został zgładzony wiele lat temu, jednakże jego następca nigdy nie wyłonił się z kryształowego łuku.
A to było o Izualu, wracamy do miasta, żeby sprzedać itemy, które będą nam potrzebne. Będzie nam potrzebne miejsce na nowe. To już wszystkie sprawdzone. To jest bardzo słabe, to nam niepotrzebne. To nam już też niepotrzebne, mamy bardzo dobre. I na którym będzie kolejna broń, nie będę przepatrzył wszystkiego. Przed Diablo kupimy sobie broń. Przed Martelem chyba. Wielki most, wracamy. Drewno iglicę, podskoczę i później będzie tylko Diablo. Też fajne motywy. Tu takich możemy rozstrzelać. A zobaczymy, jak fajnie zrobimy rakietnicę. Punkt nawigacyjny, wielki most. O tutaj taki most narysowany fajny. I to też jest, tylko tutaj jakby wejście do tego, nie cała wieża. Srebrna iglica poziom 2, taka przepołowiona, żeby graficznie to ładnie wyglądało.
Już niedaleko. Mam tylko nadzieję, że się nie spóźnimy. Czuję zepsucie Diablo zaciskające się wokół światła.
Masz się za bohatera, ale kierują tobą wyłącznie chciwość, pogarda i żądza krwi. Nawet nie potrafiłeś mnie uratować. Parszywe oszustwa!
To nieprawdziwy kapitan Rumford.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Prawie pokonany już. Pokonany potwór. Lecimy dalej. Tam może później, na razie taką na ukos. Bardzo, bardzo dobrze poszedłem. I teraz tędy po prostu biegusiem. Po prostu to obejdziemy. I będzie dobrze.
Zdradza cię strach.
Zaatakujemy tych. O i jedziemy dalej. Tym wszystkim. I pokonany.
To dopiero przedsmak.
Kolejni przeciwnicy.
Zniewolone koszmary stanowią świadectwo, że między ludźmi i demonami nigdy nie nastanie pokój. Niektórzy czarodzieje, przyzywając demony, zostają potępieni i zmieniają się w szkieletowe koszmary.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Stają się w ten sposób sługami potęgi, którą chcieli okiełznać.
Chcesz więcej?
No i atakujemy tych kafarów. A to jakby tak na głębokiej łatwo szło, że nic mi nie mogą zrobić, a jak po prostu tankuję. Ale może na 40 czy 50 by tak szło. Wyżej by było po prostu trudno.
Potrzebuję więcej czasu.
Jeszcze ich trochę jest, nawet sporo. Pokonani kafarowi hegemonii.
Pamiętam, jak anioły majestatycznie przemierzały tę salę. Uważaliśmy siebie za władców stworzenia. Nasza arogancja doprowadziła nas do zguby.
No i tu Tyrael mówi, co tam się takiego stało. I okej, Morlu pokonujemy. Chodzimy też tędy. Nie wiem, czy tu jedziemy wyżej. A, dobrze, i tutaj zawracamy. Możemy ich przy okazji atakować. Tak, tak. I pokonany. Pały to są fajne. Niby mało obrażeń, ale zawsze. <clears throat> Nie trzeba strzelać, tylko można dobić przeciwnika i to jest bardzo dobre. Naukos tu jest.
Tu jest zniewolony koszmar. Pełna salwa, tysiące strzał. Tu idą.
Zemsta!
A i trzeba o tak zaatakować. I śmigamy dalej. Jeszcze niskościenny sześcienny kamień. Pokonany, zniewolony koszmar, znaczy dobity.
Mam zbyt mało dyscypliny.
Ale ja go zacząłem i ja go skończyłem.
Pluj krwią!
Bo nikogo tu nie było. To jest singiel. Single są najlepsze. Więc dobrze. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Ogólnie to jak teraz nagrywam ten odcinek, nie wiem kiedy wstawię. Planuję jakieś 30 serii na start. Ale zobaczymy, ile nagram. Planuję 30, niektóre to będą po 20 odcinków, niektóre po 100, zależy. Ale powinienem wszystko skończyć. Kiedy mam czas, dostosowuję ilość czasu, który mam, do ilości trwania odcinka, który chcę nagrać. Zielone koszmary. I to teraz seryjką. Seryjką atakujemy. I o tak śmigamy i znowu seryjką. I jednak te rakiety nic nie dają. Ze strzelcem wyborowym było lepiej. W takim razie tu nie możemy dodatkowo tyle punktów nienawiści. Tu byśmy zrobili to. To mówię, tylko jak to się nazywało? Strzelec wyborowy.
Iglica była kiedyś niezrównanie piękna.
I z początku mamy
Diablo nie oszczędził niczego na swojej drodze.
strzelec wyborowy, zwiększają nam się w miarę obrażenia. Dobrze. I teraz z tego możemy ładnie zaatakować.
Chcesz więcej?
Strzelec wyborowy do szczelin głębokiej bardzo dobrze się przydaje. Tu atak, tu atak, a tu o tym. Tu się ładuje. O tym można zaatakować podstawowymi, a skończyć tymi, którzy mają większe szanse na zadanie trafienia krytycznego, czyli tymi drugimi atakami. I będą znikać coraz. Jak tak seryjkuję.
Trochę ich dużo. Ucieknę, niech do mnie przyjdą. Mamy wszystko odkryte, tak. Tutaj jeszcze.
Zasłużona śmierć.
Szybko. I gdzie oni są? Już uciekli? Tak, nie, to ja nie muszę wcale atakować z tego, to mogę z wielostrzału. O, to teraz się ładnie ustawił. Teraz też, ale zaraz zniknie. Zaatakowany. Ten też i...
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ale nie, nie udało się. Udało się teraz. Jeszcze jeden przeciwnik został. A, już nie został, chyba Templariusz dobił, mimo że nie ma obrażeń. Srebrna iglica, poziom drugi. I chyba po wejściu na szczyt niebios będzie Diablo. Wchodzimy na szczyt niebios.
Widzę, że nie posłuchałeś mego ostrzeżenia, Nefalemie. A może masz się za dostatecznie silnego, by stawić mi czoło?
Gdybym miał więcej czasu, podjąłbym próbę.
Imperiusie, przestań, to szaleństwo! Diablo jest naszym wrogiem, nie Nefalem!
Tyraelu, wkrótce się z tobą policzę. Wkrótce. Cóż to? Nie! Diablo dotarł do łuku!
Diablo opętał kryształowy łuk. To dlatego anioły nie mogą utrzymać swej postaci. Jeśli światło łuku zgaśnie na wieki, musimy powstrzymać Diablo, nim to nastąpi.
Nawet anioły nie mogą nam już pomóc, Tyraelu. Mądrze postąpiłeś, pozbywając się skrzydeł.
Zepsucie zrodzone przez Diablo zagradza nam drogę. Cofnij się. Niech światło Eldruina utoruje nam przejście.
I tu jesteśmy już tutaj, porozmawiamy z Tyraelem.
Wrota stoją otworem, Nefalemie.
Nigdy nie sądziłem.
To był zaszczyt.
Szybko porozmawiamy. Wejdź na kryształowy łuk. I tu prawdopodobnie będzie Diablo, którego pokonamy w tym odcinku. W tym odcinku od razu pokonamy, nie będziemy dzielić na dwa. Tak, znajdź Diablo i go od razu pokonamy.
Jestem w potrzasku! Idź beze mnie!
Towarzysz w potrzasku Templariusz, ale idziemy sami, poradzimy sobie. Bardzo łatwo będzie.
Siedmiu złych jest we mnie jednością, a imię moje Legion!
I tu Diablo, atakujemy Diablo. Powinno pójść w miarę, w miarę.
Muszę mieć więcej nienawiści.
No, my już go tu zbijemy. Kiedyś na normal to szło i szło i się próbowało i spróbowało. Tutaj prawie nic nam nie robi. Widzicie, już pada.
Dość! Zobaczymy, jak poradzisz sobie w moim królestwie grozy.
Już po prostu nie wytrzymał Diablo, bo go ładnie praliśmy. Był za słaby, żeby stawić mi czoło.
Tylko twoja moc nie pomoże ci w tej krainie, śmiertelniku.
Już prawie padł, widzicie. Mało życia. Dużo to życia ma. I z najmocniejszych ataków.
Nigdy nie obudzisz się z tego koszmaru.
Tak, słabe. Gdzie jest? Tutaj jest. I atakujemy. Prawie, prawie. Kolejny klon.
Jak smakuje twój strach, Nefalemie?
Pokonany klon. I teraz główny cień Diablo. Pokonany. Wracamy z powrotem do kryształowego łuku, żeby kontynuować. I ważne, bardzo dobrze zrobione, że on nie odzyskuje życia.
Światłość. Wszystko, co znałeś, wszystko, co kochałeś, umrze wraz z tobą, Nefalemie!
I tu właśnie kontynuujemy atakowanie. Już pada, nic nam nie może zrobić. Nigdy mi nie spadnie życie poniżej połowy. A, chciałem uciec. Nie udało. I podnosi mnie. I mną rzuca o ziemię. I pokonany. Jeszcze się jednak trochę go pokonuje.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
I atakujemy. Atakujemy, atakujemy. I Diablo pokonany.
I mamy już wiele fajnych rzeczy. Bierzemy je od razu, identyfikujemy. Pas jakiś lepszy, nie wiem czy my ogólnie chyba dobry mieliśmy pas. Ten jest lepszy. Odskok używa zasobów przez odskok. Od użycia przebicia. Coś takiego dla łowcy demonów, pędzący strzał i tak dalej. Mamy. Tak.
Królestwo Niebios zaprawdę straciło nadzieję.
To dla nas pas.
Jak to możliwe, że tak liczni zależą od jednej istoty?
Moje uczucia należą do mnie. Nie potrzebuję żadnej istoty, by nad nimi panować.
Myślę, że ten odcinek skończymy i w następnym odcinku ruszymy na podbój piątego aktu. Tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, czekajcie i czekajcie na kolejny odcinek. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!